Ale lożki. Ja cię kręcę. Siemanko, z tej strony Adi, witajcie na kanale tokarskim. W dzisiejszym odcinku potoczymy sobie na tokaretce Haas ST30, materiał S355 o średnicy 260, a długo na wysokości 85, 86. Przyszło do nas 5 ton materiału. Masakra, czy chyba tyle na oczy u nas w firmie nie widziałem. Zobaczcie, to jest w sumie ostatnia, przedostatnia paleta. Pocięta oczywiście na kawałki, bo w wałkach 3-metrowych czy 6-metrowych nie bylibyśmy w stanie tego w ogóle wrzucić na naszą piłę z Bomara. No i co, podejdziemy sobie teraz do Waldiego. Właśnie ustawia pręt do cięcia. Jest Waldi, czyli człowiek od zadań specjalnych. Nie Waldek?
Tak jest.
Człowiek od zadań specjalnych. Właśnie ustawia piłę. Nie nam właśnie takie
Witam serdecznie.
półfabrykaty na długości 85-86 mm. No i co, Waldek, kilka słów do kamery. Jak dzisiaj pracuje na tej pile? Czy jesteś zadowolony, czy
Tak, nie, jestem zadowolony. Maszyna jest ok, wszystko trochę drobne problemy były jakiś czas temu, parę godzin wcześniej, ale sytuacja opanowana, także teraz tnie ładnie, równiutko jak ta lala, nie?
już wszystko jest opanowane? No i właśnie, no zobaczcie, jaką fajną bluzę ma Waldi. Precision, tak jest. I jeszcze jakie plecy.
Nie ma jak precyzja.
O, jest DWJ Narzędziownia.
Firmówka jest.
Także atmosfera jest zajebista. Czasami trochę stresowa, ale później przychodzi trochę rozluźnienia. Więc tak to było dzisiaj. Ja też dzisiaj trochę chodziłem wkurzony, bo trochę nam nie szło to cięcie, ale opanowaliśmy sytuację.
Tak.
Po prostu też <clears throat> tył.
Wspólnie razem.
Tak jest, wspólnie razem z Waldią opanowaliśmy sytuację. Po prostu wał, który z tyłu był trochę za wysoko podniesiony i przy cięciu, przy samej końcówce było cięcie prawie do końca i na samym końcu nam odginał ten talarek jakby do środka i przez to piła nam się blokowała. Doszliśmy już do tego, sytuacja jest opanowana. I co? My lecimy na tokarki. Dobra, to przejdziemy sobie po kolei. <coughs> Tutaj Waldi kładzie półfabrykaty, które są przygotowane już jakby do obróbki pierwszej strony. Ogólnie detal wykonujemy na dwa mocowania. Jest to bardzo prosty detal, praktycznie tolerancje dwudychowe. Tak naprawdę każdy, który ma tokarkę, na której może chwycić detal 250, aktualnie to 260, powiedzmy do 300, wałek, na którym może pochwycić detal do 300 mm, może ten detal obrobić, gdyż on jest tak naprawdę w tolerancjach warsztatowych. No i co? Przy takich detalach tak naprawdę jedyną, żeby dostać takie zlecenie, to jest cena i dopierdzielenie programu naprawdę na maksa. Program, który tutaj idzie, pierwszą stronę obrabiamy około, żeby was nie skłamać. Pierwsza strona idzie 18:23, druga strona idzie coś w granicach 16 minut, więc detal na gotowo obrabiamy pasie, szybko dodając 16, to mamy 26 minut, tak? Nie, 36 minut. A tutaj już mamy paletę z obrobioną pierwszą stroną. Tutaj sobie odkładamy. Następnie zaraz przejdziemy, bo tutaj robimy to na jednym na hasie. Później to przechodzi na frezarki, bo mamy 20 <coughs> sztuk pilnych. Przepraszam. Ogólnie mamy zlecenie na 128 sztuk tego detalu. Robiliśmy już go wcześniej w sumie. Klient wcześniej zamówił chyba 14 sztuk, więc wiemy, z czym to się je. No i co, detal, pierwsza strona, zaraz też Wam pokażę, będą takie przebitki z obróbki, żebyście widzieli, jak to wygląda. Mamy też nową kamerę, więc nie chcę jej wkładać do maszyny, nie mam do niej obudowy. I co, prosty detal, wszystko praktycznie jedziemy zgrubnie. Zabielamy czoło z dodatkiem dwóch dych, następnie jedziemy średnicę zewnętrzną, później wiercimy, roztaczamy zgrubnie otwór, wykończenie otworu drugim wytaczakiem oraz obróbka od tyłu fałką wraz z czołem. Tak wygląda pierwsza strona. Następnie tutaj już mamy detale jakby gotowe, które wchodzą nam z tokarki. Następnie chwytamy za średnicę zewnętrzną i planujemy, robimy obróbkę zgrubną zewnętrzną. No i wykańczamy też to wszystko od tyłu razem z czołem i fazujemy otwór. Dobra, przejdziemy sobie Krystiana, który tutaj nam usypia. Krystian wykonuje takie kwadraty z czoła detalu oraz otwory gwintowane. A teraz wykonujesz otwory gwintowane? Nie, w drugim mocowaniu. W drugim mocowaniu będą otwory gwintowane. Tutaj macie jakby przedostatnie już mocowanie, czyli takie kwadraciki wyfrezowane tutaj właśnie przez Krystiana <coughs> na naszej VF2. I co, następnie będzie drugie mocowanie. Od tej strony detalu będą robione otwory oraz gwintowane, chyba tam są gwinty M8, także bardzo prosta sprawa, bardzo fajnie się ten materiał skrawa. To prawda, co pręt tak naprawdę trochę inaczej on się zachowuje na maszynie, bo raz fajnie się kruszy, raz trochę tego wióra pociągnie. No i co? Przechodzimy do kama, pokażę Wam, jak to wygląda. Jesteśmy w moim ulubionym oprogramowaniu CAM. Cały program został wykonany w CAMie. Jest to fajne, wygodne. Haas lubi CAMa, także my też <coughs> często używamy go na tokarkach. Przeważnie w sumie na Haasie, bo jest to sprawniejsze niż programowanie go z VPS-a czy też G-kodami. No jeśli mamy proste jakieś elementy, no to przy użyciu G-kodu, czystego kodu i cykli isowskich wykonujemy je na maszynie, a jeśli no sobie też to jest prosty detal, można było opisać, ale z CAM jest to dla mnie pewniejsze i mogę sobie różne technologie obróbki dobrać, tak jak chcę, nic mnie nie ogranicza. No i co? Detal wygląda w następujący sposób. Tutaj mamy półfabrykat, pokażę Wam pierwszą i drugą stronę. Ok, mamy tutaj wałeczek, zrecytuję przygotówkę. Także tak jak mówiłem wcześniej, Planowanie chyba na 3 razy, w zależności jak przygotówka tam Waldiemu wyjdzie. Około tutaj skrawamy 3 mm. Następnie, to też jest bardzo ważne, co zwiększa żywotność płytki. Ten pręt jest walcowany i jest o nieregularnych kształtach na średnicy zewnętrznej. Jest tak by można powiedzieć trochę obróbka taka przerywana, jest ta zgorzelina i tak dalej. Najwięcej płytka właśnie na tym etapie nam dostawała w kość. <coughs> Także Adrian myślał coś takiego, że jest taki pierwszy przejazd jakby zbierający tą pierwszą warstwę na mniejszym VC. Jest tutaj użyte 180 VC 0,26 mm na obrót i zdzieramy tą pierwszą warstwę. Następne przejście już jest jakby zabielony na zabielonym wałku. Także tutaj parametry już VC 260, posuw 0,3. To tu chyba zbiera na 2 albo 3 przejścia. Dokładnie. Następnie wiercenie VC 150, posuw 12 setek na obrót. Następnie wjeżdżamy, tutaj też warto napomknąć, że to jest wytaczak FI 40, który mieści się w średnicy 48, 49, żeby nie przytarł. I tutaj wierciliśmy wcześniej wiertłem FI 45 i gdybyśmy robili normalne przejścia, w sensie wyjścia, była możliwość przytarcia. Ogólnie zbieramy w otworze zgrubnie po 2,5 mm na stronę przy posuwie 0,3 na obrót. Pierwsze wejście jest dwie dychy na obrót i zbieramy od razu na średnicę też 2,5, jakby na raz, z małym odejściem, żeby nam przy odchodzeniu od sztuki nie przytarł trzonkiem. Pierwsze przejście jest na pograniczu przytarcia. Mały odjazd, właśnie tutaj sobie wygenerowaliśmy kod i poprawiliśmy to na maszynie, żeby wyglądało to, żeby to było dobrze wykonane. Następnie po 2,5 mm, jak mówiłem, 0,3 na obrót, wszystko zgrubnie wybieramy. Następnie przychodzi drugi wytaczak. Warto zaznaczyć, że planowanie oraz średnicę zewnętrzną wykonywałem to płytką WNMG o promieniu 0,8. Natomiast otwór wewnętrzny zgrubnie wykonywałem płytką DNMG o promieniu 0,8 i wykończenie płytką też DNMG o promieniu 0,4. Otwór tutaj, jak mówiłem wcześniej, mam tolerancję dwie dychy. Ja natomiast staram się robić to otwory w plus, dycha w plus, natomiast średnicę zewnętrzną dychę w minus. Oraz górę wykończamy też płytką z 0,4 od tyłu, żeby ten wiór nas pływał w dół i od razu zabielało czoło. I tak wygląda pierwsze mocowanie. I teraz drugie mocowanie, splanowanie pozostałości. Tutaj też tak samo przejście takie zabielające górę, żeby można już cisnąć dalej z większym wiórem. I praktycznie zgrubnie obrabiamy całą tą część. Też tutaj mamy tą samą płytką 0,8 WNMG 2,5 mm po 2 AP 2,5 0,3 posuw. Zaraz też Wam pokażę obciążenia, jak na maszynie wychodzą. No dość srogo to jedziemy, ale <coughs> też warto przyznać, o tutaj jeszcze wykańczamy po zgrubnym fałką też od tyłu wraz z czołem oraz sfazowanie otworu i tyle. Detal wychodzi w następujący sposób.
Tyle, że trzeba trochę się z tymi wiórami nachodzić, bo co 2-3 sztuki trzeba te wióry wynosić, bo sporo tego jest. No i co? Ogólnie detal łapiemy zatoczone na średnicę na 19 mm. Ciśnienie bar, które ja wykorzystuję na tej maszynie, na tym uchwycie, jest to 14 bar. Natomiast co tu mogę jeszcze dodać? Trzymamy też w sumie w miękkich szczękach i obrabiamy, w sensie trzeba, jakby powiedzieć, drugą stronę chwytam za tą średnicę największą po pierwszym mocowaniu i obrabiamy tą drugą stronę, nie? Też w miękkich szczękach. Aha, warto dodać, że przy toczeniu zgrubnym, <clears throat> jeśli płytka znajdowała się już przy samym czole tutaj detalu, tutaj lubiło się tak kotłować taki wiór ciągnący. To czasami nam się zawijał na nożu, więc zrobiłem tak, że zrobiłem większe odejście. Ta taka żółta, żółto-brązowa linia jest to odejście. Tutaj toczymy tą niebieską linią na posuwie 0,3, natomiast wyjście po przekątnej na długości 3 mm inkramentalnie, na posuwie 400 razy większym niż tym toczonym, czyli jest taki szybszy odjazd, co powoduje to, że nam ten wiór wstęgowy, który powstaje przy czole, po prostu nam spływa. I mamy jakby z problemu już z zawijającym się wiórem tak bardzo, jak to było wcześniej, więc nie muszę co chwilę spoglądać na maszynę, czy ten wiór się tam nie zaplątał o układ chłodzenia, nie o wężyki, tylko te dysze, które tam są przy nożu. Ok, mocowanie detalu wygląda w następujący sposób. Szczęki miękkie, nie mamy pazurowych na taką średnicę. Szczęki delikatnie wystają poza zakres samego uchwytu oraz kostki tołowe też delikatnie wystają, ale ten otwór gwintowany, który jest tutaj, jest wciąż jakby w tym gnieździe w uchwycie, więc nie ma z tym problemu. Ciśnienie 14 bar, dość pewne trzymanie na 19 mm przy tej długości, więc na spokojnie tutaj sobie maszyna z tym radzi. No i co, warto dodać, hasik oczywiście jest bez przekładni, więc przy takiej średnicy czuć już te obciążenia. Natomiast co, używamy wiertło płytkowe Widia, płytki, tutaj testuję taką nową firmę, płytki chińskie Oke i bardzo dobrze sobie radzą, nie widzę jakoś przy tym materiale, wiadomo, S355 to jakoś tam płytki się nie niszczą, ale bardzo fajnie sobie radzą. W tej cenie to jest jakaś masakra, jeśli chodzi o przeskok cenowy względem konkurencji i nie są to jakieś płytki najgorsze, bym powiedział, że są solidne, może nie do wszystkiego się nadają, ale jak ktoś pomyśli, to gdzieniegdzie też oszczędności można sobie znaleźć. Nie we wszystkim, ale u nas w naszej firmie znajdują swoje zastosowanie, z czego jestem finansowo bardzo zadowolony. Jakościowo też, tak jak mówiłem przed chwilą, nie odstają od konkurencji, a są tak naprawdę 5 razy tańsze. Okej, to oczywiście nie była reklama, to taki moja taka myśl, że tak powiem. Toczymy WNMG, później, tak jak mówiłem wcześniej, jedziemy zgrubnie górę, wiercimy, Video, wytaczek zgrubny 40, płytka 0,8, wytaczek wykończeniowy 32, płytką 0,4. Tutaj mamy kąt przestawienia 93 stopnie, tutaj 107,5. Z tego względu, że też tam to czoło jedziemy, chciałem trochę większy dodatek zostawić, żeby ładna powierzchnia wyszła. Mówię tutaj o tym czole, tym dłuższym i faktycznie bardzo ładnie to wychodzi. I tutaj zbieramy dyszkę tak naprawdę, więc ta powierzchnia S35 fajnie wychodzi. Co, puszczam program, zobaczycie, jak to wygląda. Też pokażę Wam obciążenia, będą takie przebitki, jak mówiłem wcześniej. Lecimy. Ładnie skrawa. Obciążenie na wrzecionie mamy <clears throat> 65%, więc spoko. W zecie praktycznie wiadomo nic, 5% i w X-ie też praktycznie nic, 30%. Także ja tutaj tylko, tutaj średnicę tylko tak naprawdę patrzę na wrzeciono, jeżeli chodzi o wiercenie, to przeważnie patrzę tylko na obciążenie w zecie. No i zostawiamy dwie dychy, jak widzicie, w zecie na planowanie wykończenie. Sposób 3 dychy, ograniczenie 800, 240 VC jednak. Jedziemy właśnie zgrubnie górę, tak jak mówiłem wcześniej, zabielamy ten zgorzel cały, najgorzej na nim płytka zostaje, mam nadzieję, że coś widać, bo tam przeszkodziło nam trochę chłodziwo, zapomniałem go wyłączyć, ale następne przejścia, chociaż to jedno wam puszczę bez chłodziwa. Tak jak widzicie, tutaj obciążenie skacze nam na wrzecionie, już jest ta obróbka nierównomierna, wałek nie jest idealnie okrągły, dlatego też to tak wygląda. Tutaj mamy czoło zabielone, górę tak samo, praktycznie widzę się prawie w odbiciu. I wy widzicie GoPro? No prawie. Także lecimy teraz z po 2,5 mm, 0,3 postów. To będzie obciążenie, wrzeciono będzie obciążone około 100% pewnie. Lecimy. Ładnie sypie. Wrzeciono obciążenie 110%. Wcześniej tak było około 95%. No płytka trochę też szczuplu zrobiła. No, nie mówię o płytce, ale o samej krawędzi. W zecie nic, w X-ie tam dużo się nie zmieniło. Także obserwujemy tylko wrzeciono. Osób 0,3, 260 VC, 320 obrotów, wychodzi przy tej średnicy fi 255. I drugie przejście po 2,5. No i tutaj faska zgrubnie.
Zgrubnie wychodzi to tak. Powierzchnia pod zgrubnie to mnie tak naprawdę nie obchodzi. Liczy się to, jaka powierzchnia wyjdzie po wykończeniu, także lecimy dalej. Wiercenie wiertłem fi 45. Tu już z chłodzeniem pojedziemy oczywiście. Na strzała na długości 85 mm albo na 90 jedziemy. Na początku wiór wstęgowy taki dłuższy, później prawie łamany, ale nic się tam nie kotłuje. Parametry dobrze dobrane. VC 200, to jest prędkość powietrzna 260, ale są obroty stałe 900, więc to wychodzi około 140, 130 VC, coś koło tego, 12 setek posuwu. Zobaczcie, jak się wióry obklejają. Tu Adam zastosował magnesy z tyłu, żeby tam nic nie drżało, ale nic w sumie nie drży. Też warto powiedzieć, że jak montować wytaczaki. To zaraz wam o tym powiem, zatrzymam chwilkę po wierceniu. Słuchajcie, jak macie na przykład wytaczek obrócony do góry nogami, także jak on skrawa, to siła działa jakby w górną stronę. Także musimy dokręcać wytaczak z tej strony, żeby dopychać do oprawki w tamtą stronę. Jeżeli macie wytaczak płytką do góry i jak skrawacie, nóż jest jakby odpychany w dół, musicie jakby dokręcić te dwie śruby. I też jak dokręcicie te dwie śruby, to żeby wam nie wypadły te dwie na dole, możecie delikatnie tak naprawdę imbusikiem, naprawdę delikatnie ręką dociągnąć, nie jakąś z mocną siłą i tak dalej. Z tego względu, że jeśli powiedzmy dociągniecie tutaj i tutaj też mocno będziecie dociągać, to będziecie odpychać. I tak naprawdę delikatnie nóż może być w takim stadium, można powiedzieć, trochę nieważkości i to wpływa też na drżenie wytaczaka. Jeśli więc montujecie oprawkę, nóż wytaczarski, macie płytkę od dołu, powiedzmy opuszczacie te dwie śruby, te dwie dokręcacie i tu delikatnie tylko dokręcacie. Nic więcej. Też to było widać właśnie chłopacy jak wcześniej robili, tu dokręcali jeszcze te śruby i od razu nóż praktycznie tak gruby zaczął drżeć. Kazałem im właśnie ten patencik, dokręcałem tylko te dwie śruby, te delikatnie tak naprawdę do lekkiego oporu ten problem ustał. Także to też jest bardzo ważne, jeśli macie takie oprawki bot jak tutaj albo podobne na BMT, w ten sposób to róbcie. No i Adam jest przyzwyczajony do magnesików, także sobie zawsze przyczepia te magnesy jeszcze z tyłu. Jak chce, nie ma problemu. To też jakoś tam pomaga na żywotność płytki na pewno, więc spoko. Dobra, mamy otwór wywiercony. Nie wiem, czy coś widać. No, otwór wywiercony, 45, wiertło aktualnie jest, rozbija 5 dych, bardzo dobrze, nie ma z tym problemu. Czym większy otwór, tym to delikatnie większy otwór, tym wiertło ma lżej tak naprawdę, fajnie tego wióra wypycha przy tym materiale. My też jechali na przykład wiercili na nominalną średnicę, też wiertło miało trochę gorzej, bo ten otwór był mniejszy, była mniejsza przepustowość tego wióra, choć też niekoniecznie, ale czasami jak mam też problem z wiórem, po prostu wiercę lekko poniżej osi, więc to też jest taki patencik. I to samo otwór, no tutaj już jadę z chłodziwem, pierwsze przejście, tak jak wam mówiłem, idziemy na fi Fi50 na długości 88 mm posuwałem dwie dychy. Później odjazd jest tylko 5 dych w dół, żeby ten wytaczek nigdzie nie przytarł. I później już lecimy normalnie. Ograniczyłem obrotów 800, oczywiście dla bezpieczeństwa. Też przy takiej średnicy nie będę kręcił wrzeciona do, nie wiem, 2000 obrotów czy coś. Ze względu bezpieczeństwa, no bałbym się zakręcić takim dużym detalem. Po prostu na takich, że tak powiem, przy takich barach, tak jak wam mówiłem, pierwsze mocowanie idzie 18 minut, zostało nam jakieś 11:40. Także w miarę ten czas jest ok. Aktualnie na wytaczaku mamy obciążenie 45%, czyli 2,5 AP. Wrzeciona jeszcze nie jest rozpędzone do tej prędkości powierzchniowej, czyli VC 240 poprzez ograniczenie, ale jak już będziemy dochodzić do większej średnicy, ta prędkość wrzeciona będzie się zmniejszać. Bardzo fajnie dojdzie, bardzo fajny wiór łamany. Nie mamy problemu z obrobieniem tego. To, żeby było zawsze ten materiał S355, w sumie problemy zawsze stwarza przy obróbce, na przykład przy wytaczaniu małych otworów i tak dalej. Czasami ten wiór się tak ciągnie, naprawdę jest plastelina i ciężko sobie z tym poradzić. To mamy metodę prób błędów, jak macie dobry łamacz, mniejszy AP, gdzie fajnie uzyskać wiór wstęgowy, który fajnie się później wydostaje z otworów. A tutaj już Andrzej co dalej działa. No, Andrzej sobie działa. Wcześniej wygryźli z Adamem szefa z CLX-a i rzucili mnie na Haasa. No ja jestem zadowolony, mogę robić tu i tu. Ale nie, chłopaki też robią. Adam, mamy dwóch tokarzy w sumie, bo Adama chyba, może widzieliście gdzieś na odcinku. Adama i Andrzeja i chłopaki się zmieniają. Jeden tydzień na pierwszą zmianę Andrzej chodzi, drugi tydzień Adam na pierwszą zmianę i co tydzień też zmieniają maszyny. Raz tydzień Andrzej porobi na CLX-ie, nie? Raz Adam i tak dalej, i tak dalej. A my od 14 października będziemy mieć trzeciego tokarza Andrzej, nie? Trzeciego tokarza Marcina, też z doświadczeniem. W sumie wszyscy chłopacy tutaj u nas pracują na tokarkach, mają jakieś tam doświadczenie, więc to bardzo, bardzo fajnie o nich też świadczy. No i takich też chłopaków potrzebujemy na dzień dzisiejszy, na takim etapie firmy, na którym jesteśmy teraz. A, to on w sumie coś pokaże, pewnie Kacper jeszcze o tym filmik nagra, ale wam pokażę jaki system, bo ogólnie od w sumie wczoraj albo przedwczoraj wprowadzamy system. Zobaczcie, mamy takie bryloczki, no w rysunku wam nie pokażę i te karty technologicznej, ale mamy do rysunku przypięte takie karty technologicznej z operacjami, które mamy. Na przykład mamy pierwsze cięcie piłą, później mamy toczenie, powiedzmy frezowanie, hartowanie, toczenie znowu, kontrola jakości oraz wysyłka. I na każdej z operacji każdy ma sobie swój bryloczek i odbija się przy danej operacji. Bo mieliśmy taki problem, że po prostu w pewnym etapie nie wiedzieliśmy, gdzie jaki detal jest, na jakim etapie produkcyjnym się znajduje. Tak więc tutaj razem wspólnie Korzystamy z pewnej firmy, o której pewnie się wkrótce dowiecie. I wdrażamy taki system u nas, takie powiedzmy małe ERP. I co, mamy taki monitor na zakładzie, w którym wszystkie detale, czy wchodzenie do pracy, odbijanie właśnie tych detali robimy na komputerze, który Kacper zamontował, który siedzi tutaj. Na pewno on jeszcze jeden filmik na temat całego tego ERP-a będzie Wam przedstawiał. No i co, mamy czytnik, na razie go wprowadzamy, tak jak mówiłem, od poniedziałku. Na niektórych zleceniach już się znajdują karty technologiczne. Mój stary komputer, czytnik do odbijania, że mam tutaj całe zlecenia na razie po boku, później tutaj wszystko będzie się znajdować. Następnie wdrożymy monitor, na monitorze będą wyświetlane aktualne zlecenia, <clears throat> które są pilne, które nie. Także w końcu wykorzystamy monitor, który jest tutaj u góry. Bardziej rozlegle pewnie wytłumaczy Wam ten pan, który tam znajduje się za szybą. Ok, jesteśmy już na średnicy 180, obciążenie na wytaczaku przy tej średnicy. Zobaczycie sami w sumie. 92%, OC 240, już 416 obrotów przy tej średnicy. To z VC wychodzi oczywiście 0,3 posuwu. Także nie jest najgorzej, dobrze sobie radzi maszynka. Jest Adrianna, która tutaj już, nie wiem, coś chciała pewnie powiedzieć, czy nie?
Tak, miałam pytanie, ale to jest poza kamerą pytanie.
A, to jest pytanie poza kamerą, także za chwilę się połączymy znowu. Tutaj idzie już wykończenie otworu. VC 260, dwie dychy posuwu. Chropowatość powierzchni nie jest ustalona, więc około będzie to 2, może trochę lepiej, coś w tym stylu. No trzeba by sobie to obliczyć mniej więcej. Jest taki wzór na obliczenie chropowatości przy danym posuwie, o danej promieniu płytki. Następnie od tyłu, tak jak mówiłem, wykończymy sobie górę i pierwsze mocowanie mamy gotowe. Drugiego wam nie będę pokazywał, bo nie ma nic skomplikowanego w tym drugim mocowaniu. Pytamy za średnicę tą zewnętrzną, jak już mówiłem. Tutaj zapieramy o czoło, planujemy zgrubnie, jedziemy całą górę, wykończenie od tyłu, wykończenie czoła i tyle. I teraz jedziemy pałką zgrubnie od tyłu. Oczywiście nic nie widać, kurczę, muszę jakoś... No nie będzie widać, więc nie będę tego pokazywał. Pokażę wam detal, jak już schodzi z maszyny. Widzowie, tutaj szefowa ma kilka rzeczy do powiedzenia.
Już wiem, co mogłam dodać. Chciałam przede wszystkim pozdrowić i zaprosić do oglądania nowych filmików na kanale Kacpra i Adriana. Bądźcie z nami na bieżąco, bo będzie dużo nowości. Stay tuned.
O kurczę, to jest zapowiedziane, coś tu grubo będzie. Okej, pyk, koniec. O, trochę się podymiło, nie. Delikatne są opary, ale nie ma tragedii. No i mam detal wykończony. Oczywiście przelot wrzeciona zatkaliśmy sobie talarkiem, żeby te wióry nie leciały do środka, bo jak sporo detali się obrobi, te wióry tam zostają, to czuć na wrzecionie, że jest, chodzi jakby na mimośrodzie i maszyna może się trochę telepać, więc to fajnie zaślepione, nic tam nie wchodzi, jest elegancko. Także tak to wygląda, tak wygląda praca w DWJ. Andrzej, zadowolony jesteś z pracy czy nie?
Właśnie, mi się zawsze wydaje, jak tak wydaje, zadaje, to może pracownicy nie są do końca szczeli, no bo szef ich nagrywa, ale moim zdaniem są zadowoleni, bo jakby nie byli zadowoleni, to by tu nie pracowali. Nie, Andrzej? Tak by było chyba, nie?
Raczej tak.
No właśnie, więc raczej tak, Andrzej zadowolony, sobie tam frezuje. Widzieliście właśnie w poprzednim filmiku, jak to jest zrobione, że tak powiem. Także ja was nie zanudzam, zapraszam do subskrypcji. Andrzej zaprasza do subskrypcji kanału, czy nie?
No oczywiście.
No, Andrzej oczywiście zaprasza. Andrzej się uśmiał, także zapraszam do subskrypcji, lajkowania, wszystkiego. Zapraszam was na media społecznościowe, na grupę CNC 2.0 na Facebooku. I żegnam się z wami przy takim pięknym oto widoku, jakim jest tutaj materiał S355 przetoczony na tokaretce HSS 30. Także pozdrawiam, trzymajcie się, hej.